Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj coś, co Was na pewno bardzo zainteresuje, a mianowicie ostatni tydzień przed zawodami. Jesteśmy akurat na czasie, za chwilę zaczynają się zawody. Nie wszyscy wiedzą dokładnie, co zrobić, więc powiem Wam teraz mniej więcej chociaż, jak powinien wyglądać ostatni tydzień, od którego tak naprawdę wszystko zależy, bo jeżeli ten tydzień skopiecie, to na pewno możecie wyglądać dużo, dużo poniżej własnych możliwości. I odwrotnie, jeżeli ktoś nawet słabo wygląda tydzień wcześniej, ale dobrze przeprowadzi ostatni tydzień, może się okazać, że ta forma jest super i może wygrać z ludźmi, którzy są o wiele, wiele lepsi od niego. Oczywiście nie wszystkie plany są takie same, każdy z Was jest troszeczkę inny i każdy musi trochę manipulować pewnymi rzeczami, żeby znaleźć dla siebie odpowiednią drogę. Natomiast pewne rzeczy są stałe, o których trzeba pamiętać i trzeba o nich myśleć. Na pewno trening. Pamiętajcie, że trening nic Wam nie da ciężkie trenowanie w ostatnim tygodniu przed zawodami. Tak naprawdę ostatni tydzień jest tylko po to, żeby delikatnie dawać, że tak powiem, sygnał tym mięśniom tego, żeby były. Poza tym potrzebny jest do tego, żeby troszeczkę wypompować ten glikogen z mięśni. Więc pamiętajcie, że nie trenujemy na dużych ciężarach, nie robimy jakichś maratońskich sesji treningowych, technik zwiększających intensywność itd., itd. Tego nie ma sensu robić w ostatnim tygodniu. Również nogi warto ostatni trening nóg zrobić dosyć wcześnie, to znaczy z 7-10 dni przed zawodami, bo nogi zmęczone będą potem bardziej zalane na scenie, czy nie będzie widać tej separacji, tego podziału między mięśniami. Również trening cardio. Jeżeli nie spaliliście tłuszczu przed zawodami, to na pewno przez ostatni tydzień nie spalicie tego tłuszczu, więc pamiętajcie, że musicie mieć tą formę już tydzień wcześniej, 10 dni wcześniej, po to, żeby ostatni tydzień ograniczać cardio. Im mniej tego cardio, tym lepsze będzie ładowanie glikogenu, będziecie mieli pełniejszą, większą sylwetkę na scenie. Dlatego ja ogólnie polecam, żeby ten ostatni tydzień przed zawodami raczej robić minimalną ilość cardio, albo najlepiej w ogóle tego nie robić. Oczywiście wszystko zależy od osoby. Im macie więcej tłuszczu, im więcej wody trzymacie, tym troszeczkę tego cardio trzeba sobie uwzględnić, ale naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Nie ma sensu ciągnąć maksimum cardio do samego dnia startu. Węglowodany. Oczywiście węglowodany to bardzo indywidualna sprawa. Jedni reagują lepiej na większą ilość węglowodanów, inni na mniejszą i tak dalej, i tak dalej, ale na pewno pamiętajcie o tym, że tak, na początku tygodnia tego poprzedzającego start musicie ograniczyć troszeczkę węglowodany po to, żeby organizm jakby pozbył się ich nadmiaru z mięśni. Dzięki temu później, kiedy zwiększycie ich ilość, zaczniecie wypełniać te mięśnie glikogenem ponad normalny stan. Dzięki temu na scenie będziecie pełniejsi, więksi, bardziej pękaci, czyli o to, o co nam tak naprawdę chodzi.
Ogólnie polecam, żeby tych węglowodanów najwięcej było gdzieś około 2 dni przed startem, po to, żeby ten dzień przed startem można było sobie zrobić małą manipulację. Albo w lewo, albo w prawo, czyli jeżeli jesteśmy za bardzo naładowani, boimy się, że będziemy zalani, ograniczamy trochę ich ilość. Jeżeli natomiast jesteśmy niedoładowani, troszkę tą ilość zwiększamy. Białko i tłuszcze. Oczywiście białko jest ważne na każdej diecie redukcyjnej, musi być tego białka dosyć sporo, ale pamiętajcie, że w czasie ładowania białko przeszkadza, więc ostatnie kilka dni, szczególnie wtedy, kiedy zwiększacie ilość węglowodanów, to musicie to białko bardzo mocno ograniczyć. Nie bójcie się, mięśnie nie spadną, tylko przez to, że przez 2 czy przez 3 dni będziecie jedli bardzo niewielką ilość tego białka. Jeśli chodzi o tłuszcze, wtedy, kiedy ograniczacie węglowodany, to tłuszcze można troszeczkę zwiększyć po to, żeby kaloryczność jakby zachować diety. Natomiast w fazie, kiedy ładujemy, również unikamy tłuszczu. Dni ładowania to dni oparte głównie na węglowodanach, natomiast kiedy mamy już ten ostatni dzień i dzień startu, wtedy tłuszcze są jakby najlepszym możliwym wyborem, głównie dlatego, że tłuszcze oszczędzają trochę tej glikogenu. Czyli nie ma sensu absolutnie, nie pijąc już wody, ładować dalej węglowodany, bo tylko będziecie mieli wielkie wypchane brzuchy. Natomiast lepiej by wziąć coś takiego, co jest bardziej kaloryczne, ale o małej objętości, czyli tłuszcze, masło orzechowe, orzechy, oleje itd., itd. To sprawdza się najlepiej w końcówce, czyli dzień przed i w czasie trwania zawodów. Woda. Oczywiście, żeby maksymalnie pozbyć się wody podskórnej, żeby zaprezentować maksymalną rzeźbę, musicie tę wodę sprytnie zmanipulować w ciągu ostatniego tygodnia. Na początku najlepiej pić bardzo dużą liczbę, bardzo dużą ilość wody, więcej, mniej więcej 2 razy tyle, ile pijecie normalnie, po to, żeby nasilić taki diuretyczny efekt większego spożycia wody, czyli krótko mówiąc, organizm więcej dostaje wody, więcej jej wydala. Jeżeli potem nagle dzień wcześniej odetniecie tą wodę, to organizm dalej zacznie wydalać tą wodę, wydali jej więcej, niż gdyby to było robione w taki normalny sposób, bez zmian ilości wody. Dzięki temu będziecie oczywiście suchsi, bardziej odwodnieni i te mięśnie będą bardziej, bardziej widoczne. Natomiast na pewno odradzam ograniczanie wody albo nie picie przez 2-3 dni przed zawodami. To jest absolutnie niewypał, przez to wychodzi się zasuszony, mięśnie są płaskie, nie ma pełności itd., itd. A często jest też tak, że organizm się buntuje i zaczyna chwytać tą wodę podskórną i ktoś, kto miał bardzo dobrą formę tydzień wcześniej, się okazuje, że na zawodach tej formy nie ma w ogóle. Jeśli mówimy o wodzie, to też trzeba powiedzieć na pewno o sodzie. Sód, czyli można powiedzieć sól, jest bardzo, bardzo ważna, jeżeli chodzi o ostatni tydzień. Jest wiele mitów o tym, że na przykład trzeba odstawiać sól tydzień wcześniej, 3-4 dni wcześniej itd., itd. Pamiętajcie, że bez sodu nie zachowacie pełności mięśni, dlatego autentycznie musicie przez cały okres przygotowań trzymać wyższe spożycie sodu, a dopiero odstawić ten sód na 1, maksymalnie 3 dni przed startem. Im ktoś jest bardziej, że tak powiem, podlany, tym może ograniczyć ten sód wcześniej. Natomiast ktoś, kto jest wyraźny, całkiem dobrze wygląda, wystarczy, że odstawi ten sód dzień wcześniej i na pewno będzie optymalnie wtedy wyglądał na scenie. To znaczy, będzie suchy, ale również pękaty. Jeżeli coś się dzieje nie tak, wychodzicie, jesteście za bardzo zasuszeni, to też pamiętajcie, że ten sód na przykład w dzień startu może Wam pomóc zdobyć z powrotem pełność mięśni. Dlatego nie bójcie się soli, sól nie jest aż tak zła, jak to zwykło się uważać. No myślę, że na dzisiaj tyle. Wiadomo, że jest to bardzo indywidualna sprawa, ale jakieś tam wytyczne ogólne macie, kombinujcie, sprawdzajcie, co działa, co nie działa, jakie ilości węglowodanów, białka, wody działają najlepiej na Was. No i życzę super formy na następnych zawodach. Do zobaczenia.